Władza w kraju jest potrzebna jak ster dla okrętu, żeby kraj się nie pogrążył w otchłani zamętu. Cechą władzy sprawiedliwej jest szacunek władcy, do poddanych tak mawiają najlepsi doradcy. Władzę swą wybiera naród, dlatego powinien władzę swą szanować, z tego demokracja słynie. Tam da da dej, tam da da dej, tam da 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 da, tam da dej, tam da da dej, tam da da dej, tam da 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 da, tam da dej. Spokój jest potrzebny ludziom, by czegoś dokonać. Rząd ma znaleźć dobrą drogę, naród ją pokonać. Lecz jeżeli taka droga będzie jednak zmorą, ludzie pójdą nową drogą, nowy rząd wybiorą. Aby czasu nie marnować i sił nie roztrwonić, mądrych ludzi trzeba słuchać, jak skarb ich chronić. Tam da da dej, tam da da dej, tam da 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 da, tam da dej, tam da da dej, tam da da dej, tam da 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 da, tam da dej. Lecz czasami władza bierze przykład z króla słońca, a jej wzrok i słuch dosięga ledwie biurka końca. Naród zaś czasami żąda cudów manny z nieba, zamiast swoją pracą pomóc, gdy potrzeba chleba. Dobrze będzie tylko wtedy, kiedy naród władzę, no i władza naród mieć też będzie na uwadze. Tam da da de, tam da da de, tam da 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 da, tam da de, tam da da de, tam da da de.
Pomóc?
Na początku była prawda, goła, jak nowonarodzone dziecko.
Poeci rozdawali ją bezinteresownie na rojnych placach, gdzie zbierało się pospólstwo.
W ekskluzywnych klubach dla lepszych gości.
W kawiarniach i w teatrach, w łaźniach i w cyrkach.
Oraz poczekalniach, gdzie cierpiący i nieszczęśliwi czekali na dentystę.
Nie wszystkim prawda smakowała jednakowo.
Niektórzy delektowali się nią jak ambrozją.
A inni twierdzili, że jest ech, niestrawna ech, i ciężka, jak chleb z zakalcem.
Że jest gorzka jak piołun
Że kole w oczy.
Że jest okrutna.
i przygnębiająca.
W związku z czym poeci utracili mir.
Zaczęto ich <laughs> wyśmiewać.
Kilku osadzono w szpitalach dla psychicznie chorych.
A jednemu nawet wyłupiono oczy.
Temu, któremu wyłupiono oczy, wymyślił bajkę. Au!
Jego śladem poszli inni poeci.
A także kuglarze,
Kaznodzieje
Aktorzy i marzyciele.
szarlatani i zaklinacze deszczu.
i wędrowni trubadurzy.
Bajka stała się artykułem chodliwym.
I nawet jeszcze dzisiaj.
Wy, ludzie szlachetni i nowocześni.
Zdolni do wysłuchania prawdy.
Nawet wy lubicie bajki.
Co prawda, podchodzicie do nich dość krytycznie.
I słusznie.
Zaglądacie pod podszewkę bajki.
Sprawdzacie, czy jest dostatecznie wesoła,
Dostatecznie optymistyczna.
I czy ma pogodne zakończenie?
ale lubicie bajki.
A więc zaczynamy!
Zaczynamy!
Panie gospodarzu! Pani gospodyni!
Czy jest tu żywa dusza? Nie ma nikogo. Dom pusty. Dobrze, że uczciwy ze mnie człowiek. Inaczej musiałbym drżeć, myszkować, wybierać co najcenniejsze i zmykać. A tak mi potrzeba odpoczynku. Zaczekamy. O. Kot. Kici, kici. Kotku. Kocie. Powiedz mi, kiedy wrócą twoi gospodarze? Co? Milczysz?
Milczę.
A dlaczego?
Mm, kiedy komu ciepło i miękko, to najmądrzej drzemać i milczeć, mój drogi.
A gdzie są twoi gospodarze?
A wyszli i to nadzwyczaj miła okoliczność.
Ty ich nie lubisz?
Lubię, ale im grozi wielkie nieszczęście. Mam chwilę zapomnienia, kiedy tylko wychodzą z domu.
Grozi im nieszczęście. Jakie? Milczysz?
Mm, kiedy komu ciepło i miękko, to najmądrzej drzemać i milczeć i nie myszkować w niemiłej przyszłości.
Powiesz mi chociaż, kim są twoi gospodarze?
Mm, pan kustosz muzeum Charlemagne i jego córka jednaczka, co ma miękkie łapki, kochana, miła, cicha Elza.
A cóż im grozi? Mów!
Miau! Oto wkrótce minie czterysta lat, jak nad miastem naszym zapanował smok.
Smok? Cudownie.
Rokrocznie smok wybiera sobie dziewczynę, a my bez jednego jęknięcia oddajemy ją smokowi. A on uprowadza ją do swojej pieczary i potem nigdy więcej już jej nie widzimy. Podobno umierają tam ze wstydu. W tym roku wybrał sobie naszą Elzę, przeklęta jaszczurka.
Ile ma głów?
Trzy. Pan będzie się z nim bił?
To się pokaże.
O, błagam pana, niech pan go wyzwie. Oczywiście on pana zabije, ale przynajmniej będzie można pomarzyć, że przypadkiem albo jakimś cudem, <laughs> być może jakoś ni stąd, ni zowąd pan go jednak wykończy.
Dziękuję, kocie.
Niech pan wstanie. Oni idą.
Żeby mi się spodobała. Ach, gdybyż mi się spodobała, to pomaga.
Podoba mi się. Kocie. To przecież piękna dziewczyna. Jest zupełnie spokojna. Uśmiecha się. Jej ojciec... Jej ojciec też się uśmiecha. Tyś mnie oszukał.
Nie!
Najsmutniejsze w tej historii jest to, że oni się uśmiechają.
Witaj, szanowny panie. I ty, piękna panno.
Ach, witaj, młodzieńcze.
Wasz dom wydał mi się tak gościnny, że wszedłem bez zaproszenia. Proszę o wybaczenie.
Nie trzeba o to prosić. Nasze drzwi otwarte są dla wszystkich.
Na pewno się pan zmęczył. Niechże pan siada. Czemu pan stoi?
Dziękuję.
U nas może pan świetnie wypocząć. Nasze miasto jest bardzo spokojne, tutaj nic nigdy się nie zdarza.
E, przepraszam, e, ale... A smok?
A, pan o tym! Ale myśmy się już do niego przyzwyczaili, już y, y, czterysta lat żyje tu z nami.
E, ale powiedziano mi, że pańska córka...
Panie wędrowcze, bardzo przepraszam. Bardzo jednak proszę o tym ani słowa.
Dlaczego?
A dlatego, że nic się już na to nie poradzi.
Tak powiadacie?
Tak jest. Jutro, kiedy tylko smok ją zabierze, ja też umrę. I to wszystko. To wszystko.
Przepraszam, y, jeszcze tylko jedno pytanie. Czy nikt nie próbował się z nim bić?
O, y, przez ostatnie dwieście lat nikt. No, przedtem walczono z nim często, ale on zabijał wszystkich swoich przeciwników. To wspaniały strateg i wielki taktyk. No, i koniec końców przestano z nim walczyć.
A wspólnymi siłami miasto nie występowało przeciwko jemu?
Zdarzyło się i to, ale on spalił przedmieścia i odebrał rozum połowie mieszkańców z pomocą dymów trujących. To wielki wojownik.
O.
Więc już nikt nawet nie próbuje przeciwstawić się smokowi. Już tak się rozzuchwalił?
Ależ co pan mówi? Jest taki dobry!
Dobry! Cóż on dobrego zrobił?
Zapewniam pana, kiedy naszemu miastu groziła cholera, smok na prośbę miejskiego medyka tchnął swoim ogniem na jezioro i zagotował je. Całe miasto piło tylko wodę gotowaną. I uratowało się od epidemii. Poza tym uwolnił nas od cyganów.
Ależ to bardzo mili ludzie.
Co też pan? Okropność. No, wprawdzie przez całe życie nie widziałem ani jednego cygana, ale jeszcze w szkole uczyłem się, że to straszni ludzie.
Dlaczego?
To są włóczęgi z urodzenia. Są wrogami wszelkiego państwa. Ich idee są rozkładowe i wciskają się wszędzie.
Kto też panu tych bzdur naopowiadał?
Nasz smok. Cyganie bezczelnie mu się sprzeciwiali w pierwszych latach jego panowania. No, teraz jesteśmy już od nich uwolnieni. Ale jeszcze sto lat temu każdy brunet miał obo- obowiązek dowieść, że nie ma w sobie cygańskiej krwi.
Ten wasz smok pewno was obżera.
Nie, no co też pan, my się nie skarżymy. Te głupie tysiąc krów, dwa tysiące owiec i pięć tysięcy kur co miesiąc. A zresztą, jak może być inaczej? Póki on tu jest, nie ośmieli się nas tknąć żaden inny smok.
Tak, ale o ile wiem, wszystkie inne są już dawno pozabijane.
A jeśli przypadkiem nie, zapewniam pana, jedyny sposób uwolnienia się od smoków to mieć własnego smoka.
Czy wiecie państwo, co to jest księga zażaleń?
Nie.
O pięć lat pieszej drogi stąd, w Czarnych Górach, leży księga, zapisana już do połowy. Mimo że nikt jej nie dotyka, codziennie zapisuje się sama. Kto pisze? Świat. Drzewa, rzeki, trawy widzą, co czynią ludzie. Wiadome są im wszystkie zbrodnie zbrodniarzy i wszystkie cierpienia daremnie cierpiących. Gdyby nie było tej księgi, drzewa uschłyby z żalu i woda by zgorzkniała.
A kto raz do tej księgi zajrzy, ten nie będzie wiedział, co to spokój. Czy mam wam pomóc?
W jaki sposób?
Wyzwę smoka na pojedynek!
O nie, nie, nie! Pan zabije, zatruje ostatnie godziny mojego życia.
Ha?
Proszę, wejdź.
Wywołali wilka z lasu.
Pan Smok przybył do państwa.
Prosimy bardzo.
Czołem. Elzo, witaj, moja mała. Macie gościa, kto to?
To wędrowiec podróżny.
Jak? Głośno, dobitnie po żołniersku.
To podróżny.
Nie cyganawy?
Nie no, skądże to? Bardzo miły człowiek.
Dobrze. Wędrowcze, czemu nie patrzysz się na mnie? Co się tak patrzysz na drzwi?
Czekam na wejście smoka.
Ha, ha! To ja jestem smok.
Pan?
Dziś tu jestem bez parady, nieurzędowo.
Pan Smok tak długo już żyje wśród ludzi, że czasami sam przemienia się w człowieka i wpada do nas w gości jak stary.
Tak jest. Elzo, daj łapkę. A, szelmuta, kokietka. Jaka ciepła łapka. Podnieś mordkę. Wyżej. Uśmiechnij się. No. Co ty tam, wędrowcze, co?
Podziwiam.
Zuch, raportujesz zwięźle. Podziwiaj. U nas wszystko po prostu, po żołniersku. Chociaż nie ma chleba, maszerować trzeba. Po coś przyjechał?
Żeby cię zabić.
Głośniej?
O, nie, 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 on, pan, on żartował. Chce pan, panie Smoku, jeszcze raz pana
Czego?
Wyzywam cię na pojedynek, słyszysz?
Dureń! Straszne, co?
Nie.
Straszne, co?
Nie!
Nie? A no cóż.
Ma pan na imię Lancelot?
Tak.
Jest pan potomkiem znanego błędnego rycerza Lancelota?
To mój daleki krewny.
Dobrze, zatem przyjmuję pańskie wyzwanie. Błędni rycerze są tym samym co cyganie. Was trzeba wyniszczyć! Zechce pan spocząć.
Dziękuję.
Ja to wojna! Występując przeciw mnie, występuje pan przeciw wojnie.
No co też pan, ja? Ja całe życie wojuję.
Pan jest tu obcy. My zaś z dawien dawna potrafimy rozumieć się wzajemnie. Całe miasto przyklaśnie pańskiej śmierci. Oczekuje pana śmierć bez sławy, jasne? Będę walczył z panem na serio.
Doskonale. Bardzo dobrze.
To znaczy, że zabiję pana natychmiast, od razu na tym miejscu.
Ależ ja jestem bezbronny.
A pan by chciał, żebym dał panu czas na uzbrojenie się? Nie. Przecież powiedziałem, że będę walczył z panem na serio.
Stop! Proszę się wstrzymać! Nie wolno go panu zabić.
Co?
Każdy, kto wyzwie pana na pojedynek, będzie bezpieczny aż do dnia walki. Tak pan napisał i konfirmował to przysięgą.
No i co?
Nie wolno go panu zabić. Każdy, kto wyzwie pana na pojedynek, będzie bezpieczny aż do dnia walki.
Kiedy został spisany ten dokument?
trzysta osiemdziesiąt dwa lata temu.
A, byłem wtedy młodym, sentymentalnym, niedojrzałym smarkaczem.
Ale dekret nie został anulowany.
Dość już o dokumentach, jesteśmy dorośli.
Protestuję!
Dobrze. Więc zniszczę całe to gniazdo.
I cały świat dowie się, że jesteś tchórz.
A skąd?
Wszystkim, wszystkim, wszystko, wszystko rozpowiem, ty stary jaszczurze!
Dobrze. Więc będziemy się bić jutro, jak pan prosił.